Cześć, witajcie. Dzisiaj filmik z domu. Pokażę Wam z bliska, na czym pływam na wszystkich tych spinningowych wyjazdach. Dzisiaj film o belly boat. Na początek tak wygląda po spuszczeniu powietrza. Generalnie rozłożenie tego wszystkiego na miejscu trwa około piętnastu minut. Od momentu zdjęcia z motocykla do wejścia do wody. Generalnie jest to Ron Thompson, to jest raczej budżetowy wybór. <clears throat> Samo pływadełko składa się z czterech komór. <clears throat> Pokrowiec jest uszyty z bardzo mocnego, wytrzymałego materiału, podobny trochę jak się szyje plecaki. Wewnątrz są pęcherze z dość wytrzymałego P C V. Teraz napompuję to i zobaczycie, jak wygląda napompowanie. Dwie główne komory już mamy, teraz dwie mniejsze, które tworzą nam siedzisko. Również w środku jest taki pęcherz też z tego samego P C V, na takich mniejszych zaworkach jak w materacach dla dzieci.
Gotowe, sprzęt jest nadmuchany. Słuchajcie, skoro mam już go tutaj jakby do góry nogami, to pokażę Wam, co tu jest. Tu są cztery zaczepy, do których można zaczepić szelki, które są również w zestawie. Bardzo takie proste, z takiej taśmy jak tutaj. Dzięki temu można bardzo łatwo nadmuchany pływadełko przenosić sobie na plecach z miejsca na miejsce. Dzięki temu jesteśmy bardzo mobilni w terenie. To, co tutaj widzicie, to jest pasek taki, nazwijmy go krocznym. Kiedy już sobie usiądziemy i siedzimy wygodnie, możemy się wpiąć tym paskiem do naszego, do naszej rozpórki. Za chwilę ją zmontuję. O. Tak wygląda nasza rozpórka. Ona sobie wchodzi tutaj. Wkłada się ją dopiero po tym, jak już usiądziemy we wodzie. O! I nasz, nasza mata. <laughs> Nazwijmy to. Rozpórkę podpinamy tutaj, już we wodzie. Żeby po prostu nie wypaść w razie czego z naszego pływadełka. Więc tak, na górze mamy dwie duże kieszenie boczne. Możemy tu przechowywać nasze pudełka z przynętami lub tam inny dowolny sprzęt. Słuchajcie, zawsze jest problem z tym, że nie ma tutaj gdzie położyć wędki. Zwłaszcza jak się wozi dwie na ryby. No więc pomyślałem sobie, że jakoś to usprawnię i skonstruowałem sobie swój własny stojak na wędki. Pokażę Wam mojego własnego pomysłu. Montowany tu z boku. Po rozłożeniu wygląda mniej więcej tak. Składa się z tych trzech podstawowych części. Wystarczy skręcić tylko dwie śrubki i stojak gotowy.
Można użyć jeszcze kluczyka, ale nad wodą z reguły mi się już tego nie chce robić. Konstrukcja naszego pływadełka jest tak <clears throat> trochę mało wypoziomowana. Niestety jedna, jak sobie przyjrzycie się, jedna z tych podpórek musi być trochę podgięta do góry, żeby wędki potem leżały na, na tym równo. Dodam, że ta podgięta musi iść w kierunku dziobu. Obrócę całość. Słuchajcie, tak sobie wymyśliłem, tu są dwa takie zaczepy. Do nich <clears throat> przywiązuję sobie tutaj te dwa małe troczki. I jest jeszcze taki uchwyt, który zaczepiam o tą śrubkę. Pokażę Wam. Zaczepiony. I teraz troczki. O. I taki to troczek na wędki gotowy. Trochę tak jakby teraz pieje do góry, ale kiedy się na nim położy wędki, on się troszeczkę opuszcza. Wszystko jest naprawdę fajnie. Uchwyty tutaj fajnie to trzymają. Wędki nie wypadają. Jakby ktoś chciał, piszcie, to podeślę Wam jakieś bardziej szczegółowe zdjęcia. Z rzeczy ważnych jeszcze, jeśli chodzi o używanie takich sprzętów, to musicie wiedzieć, że trzeba jakoś wiosłować. Z tego celu używam płetw. To są nurkowe, konkretne płetwy dla nurków na buty. Nie kupujcie jakichś tam tanich płetewek w cudzysłowie, rzekomo do, do pływadełek, bo są bardzo nieskuteczne. Kupcie jakieś porządne płetwy, takie płetwy około sto pięćdziesiąt złotych kosztują. Naprawdę warto. Lepiej raz, a dobrze wydać, niż się denerwować nad wodą. Żebyśmy nie zmarzli, kiedy jesteśmy już w tej wodzie, to o ile latem nie ma z tym problemu, nawet można w samych gatkach sobie pływać, o tyle jak jest woda chłodniejsza, proponuję jakieś porządne spodnie, buty. Przerobiłem tanie chińskie gumowe. Okej, jesienią, wiosną jeszcze dają radę, ale raz, że są bardzo słabe. Drą się przy każdym kontakcie z jakimiś krzakami. Parę razy musiałem kończyć wędkowanie przedwcześnie, bo po prostu gdzieś przeciekały.
No a poza tym przy chłodniejszych porach są naprawdę mało izolujące. <clears throat> Kupiłem sobie w zeszłym roku porządne spodnie buty z neoprenu, pianka cztery milimetry i teraz problem się skończył i z wytrzymałością, i z ciepłotą, także nawet w grudniu zimą widzieliście, pływałem. Jest chłodno, nie powiem, ale idzie wytrzymać spokojnie dwie godziny we wodzie, także naprawdę tutaj też nie warto oszczędzać, lepiej sobie troszeczkę lepszy sprzęt kupić. Dodatkowo pewnie widzieliście też na filmach, że montuję sobie komórkę yy, <laughs> jako wyświetlacz dla Deepera. Zakładam w, który można nam za parę złotych dosłownie kupić z elastycznymi nogami. Zawijam go sobie tutaj wokół, wokół tej rurki, przyciskam jeszcze tą klamrą, wszystko naprawdę jest bardzo dobrze zabezpieczone. Jeśli chodzi o sam, samego Deepera, wysuwam go na podpustce do wędki <laughs> przywiązanego na sznurku. On sobie tutaj, <clears throat> tu jest jeden taki rzep, można z niego dowolnie korzystać. Tam jest jeden koniec, tutaj pod, pod tym paskiem przechodzi drugi koniec i sam Deeper sobie tu z boku we wodzie się unosi i sczytuje. No niestety często gęsto łapie moje płetwy, ale już się przyzwyczaiłem, żeby na to nie zwracać uwagi. Niedługo jeszcze będę, <clears throat> jak dozbieram na drugą kamerkę, żeby, żeby mieć alternatywne ujęcie. Tutaj już też zamontowałem taki troczek, tu będzie w tym miejscu taki, nazwijmy to, wysięgnik na kamerkę około metra, także będziecie mogli mnie z innej perspektywy też oglądać. Mam nadzieję, że za jakiś czas dokończę ten temat. Kupię nową kamerkę i, i będę mógł z dwóch kamerek naraz filmować, także jakoś urozmaicimy trochę te filmiki, mam nadzieję. I to tyle, jeśli chodzi o moje pływadło. Ja Was żegnam, jeszcze dla Was mam mały bonus. Krótkie takie, właściwie filmik z wiosennego wędkowania nad rzeką, na rozlewisku kilka okonków. <clears throat> To było w marcu. Niestety nie nadawał się jako samodzielny film do, do puszczenia, bo po prostu kamerka zawiodła, w połowie przestała nagrywać. Także tylko połowa się nagrała, ale kilka sztuk jest. Także do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że już na wodzie. Cześć!
Jest! Aha! Proszę. Nie jest jakiś ogromniasty, ale... Ale jest. O.
Cyk. Ładny okonek. Mm. Tak jak myślałem, stoją pod tą drobnicą, albo w jej pobliżu. I ją tam sobie po kolei wyłuskują. Jest kolejny. Haha. Dobrze. Jaki ładny garbusek. O, spójrzcie. <laughs> Aha, proszę. <clears throat> Jak zwykle <laughs> ważka z AliExpress. Jest. Mhm. O, kolejny ładny garbusek. Ohoho. O, zaprezentuj się ładnie. Ach, tam dobra.